A czy ty wiesz, co masowe siedzenie w domu w 21 roku ma wspólnego z nikotyną i co ona wyleczy? Nie, nie powiem tobie teraz. Zostań ze mną do końca, a zdziwisz się jeszcze bardziej ode mnie. Ten materiał podesłała mi moja ukochana żona. Otóż amerykański rząd opłacił badaczy, żeby zbadali dwie z 36 toksyn obecnych u chorych wiadomo na co w okolicach 20 roku i te dwie toksyny zostały wstrzyknięte ssakom. W ten sposób stworzono guzy glejaka. Potem amerykański rząd znowu zapłacił tym samym naukowcom po to, żeby w przeciągu 72 godzin znaleziono antidotum. Okazało się, że guzy glejaka zostały pokonane przez nikotynę. Więcej, Alzheimer, Parkinson, stany zwyrodnieniowe, łuszczyca mają wiele wspólnego z nikotyną, ponieważ mogą być przez nią leczone. Również artretyzm, dna moczanowa oraz zwyrodnienia stawów. To też można leczyć skutecznie nikotyną. Ciekawostka? W przypadku autyzmu terapia nikotynowa powoduje po 7 dniach widoczną poprawę. Wiedziałeś bądź wiedziałaś o tym? Jeżeli nie, to udostępnij to innym.